Hej, czy zdarzyło ci się kiedyś wpaść w emocjonalny wir? Wciągnąć się w jakąś sytuację, konflikt, wiadomość czy ideę tak bardzo, że poczułeś, jak pochłania cię całą? A może zauważyłeś, że twoja energia idzie w rzeczy, które nie są naprawdę twoje? Jeśli tak, to najprawdopodobniej zetknąłeś się z tym, co Vadim Zeland nazywa wahadłem energetycznym. Dziś porozmawiamy o jednym z kluczowych pojęć transerfingu rzeczywistości, czyli właśnie o wahadłach. To temat, który może całkowicie zmienić twoje postrzeganie świata. Czym są wahadła? Wahadła to niewidzialne, energetyczno-informacyjne byty, które powstają, gdy duża liczba ludzi skupia swoją uwagę, emocje i energię na jednej idei, osobie, zjawisku czy instytucji. Możesz to sobie wyobrazić jak zbiorowe pole energii. Kiedy setki, tysiące albo miliony ludzi zaczynają myśleć o czymś intensywnie, tworzy się coś w rodzaju niezależnego życia. I to życie chce przetrwać, a żeby przetrwać, potrzebuje energii, twojej energii, twojej uwagi, twoich emocji. Niezależnie od tego, czy jesteś za, czy ta przeciw, jeśli angażujesz się emocjonalnie, wahadło już zyskało. Ono nie dba o twoje zdanie, liczy się tylko energia, którą zasilasz jego istnienie. Jakie są przykłady wahadeł? Wahadła są wszędzie wokół nas. Oto kilka przykładów z życia codziennego. Polityka, wojny ideologiczne, podziały społeczne, my kontra oni. Religie i dogmaty, struktury, które kształtują to, w co wolno wierzyć, a w co nie. Media, nagłówki, które mają nas wystraszyć, wzburzyć lub oburzyć. Internetowe dramy, afery w social mediach, które wywołują masowe reakcje. Sport, fanatyzm klubowy, kibicowskie wojny. Moda i trendy, potrzeba bycia na czasie, nawet jeśli to nas nie interesuje. Wewnętrzne schematy, nawykowe myślenie, na przykład muszę zasłużyć na miłość, życie to walka, muszę być lepszy od innych. Korporacje i marki tworzą lojalność i poczucie przynależności, czyli znowu energia. Wszystko, co ma potencjał do skupienia masowej uwagi i wywołania emocji, może stać się wahadłem. Jak działają wahadła? To działa bardzo prosto. Im więcej energii zbierze wahadło, tym większy ma wpływ na rzeczywistość. Ono wtedy wciąga ludzi, tworzy konflikty, prowokuje emocje i manipuluje nami tak, żebyśmy nadal je zasilali, często zupełnie nieświadomie. Zeland mówi wprost: nawet jeśli jesteś przeciwnikiem danej idei, ale ją regularnie krytykujesz, analizujesz, walczysz z nią, jesteś już pod wpływem wahadła.
Twoje emocje są jego paliwem. Co się dzieje, kiedy jesteśmy pod wpływem wahadeł? Przestajemy działać z poziomu własnej świadomości. Robimy coś, bo tak wypada, albo tak wszyscy. Wpadamy w emocjonalne rollercoastery, które nie należą do nas. Tracimy kontakt z tym, czego naprawdę chcemy. Zamiast tworzyć własną rzeczywistość, jesteśmy go rozgrywani. I dokładnie w tym momencie wchodzimy na cudzą ścieżkę życia. Tracimy z oczu naszą własną. Jak uwolnić się spod wpływu wahadeł? To nie jest walka. Nie trzeba z nimi wojować. Wystarczy przestać je zasilać. Oto kilka prostych kroków. Pierwszy. Obserwuj. Kiedy czujesz silne emocje, zatrzymaj się i zapytaj: czy to na pewno moje? Czy może zostałem w coś wciągnięty? Drugie, neutralizuj. Nie musisz być za ani przeciw. Możesz być spokojnym obserwatorem. Trzeci, kieruj swoją uwagę tam, gdzie ty chcesz. Na rozwój, relacje, twórczość, naturę, pasję. Czwarty, zachowaj równowagę. Zeland mówi o stanie równowagi energetycznej jako podstawie świadomego życia. Piąty. Odłącz się fizycznie i emocjonalnie. Mniej mediów, mniej negatywnych dyskusji, mniej ludzi, którzy żyją dramatem. Z mojego doświadczenia zacząłem zauważać, jak wiele razy w ciągu dnia moja uwaga odpływa w coś, co wcale mnie nie dotyczy. Kłótnia w internecie, news, który tylko mnie zdenerwował, dyskusje, które nic nie zmieniają. Kiedy to się dzieje, wahadło wygrało. Ale kiedy przestaję reagować, kiedy kieruję energię na rzeczy, które są moje, pojawia się spokój, klarowność, decyzyjność. I mam wrażenie, że wtedy rzeczywistość naprawdę zaczyna płynąć tak, jak chcę. Podsumowanie wahadła to nie żadna magia. To po prostu mechanizm energetyczny. Jeśli go zrozumiesz, odzyskujesz kontrolę nad swoim życiem. Jeśli nie, będziesz rozgrywany, nawet tego nie zauważając. I właśnie po to jest ten film. Żebyś miał wybór. Żebyś mógł powiedzieć: nie, dziś nie karmię tego wahadła. Dziś tworzę swoją linię życia. Jeśli temat cię poruszył, daj znać w komentarzu. Podziel się swoimi przemyśleniami. Może już zauważyłeś, jakie wahadła działają w twoim życiu. Zostaw suba, jeśli chcesz więcej takich treści. Dzięki, że tu jesteś i do usłyszenia w kolejnym odcinku.